Wysokociśnieniowe butle to metalowe pojemniki służące do przechowywania gazów pod dużym ciśnieniem. Zawartość bywa łatwopalna, więc musi być bezpieczna, a jednocześnie łatwa w użyciu. Butle robione są ze stali chromowo-molibdenowej. Produkcja zaczyna się od dysków, które spędziły już 36 godzin w temperaturze 730 stopni. Trafią teraz do pierwszej kąpieli chemicznej, która pomoże odpowiednio uformować metal. Po osuszeniu dyski trafiają pod prasę. Ten proces formowania nosi nazwę ciągnienia rur po trzpieniu, bo w kolejnych etapach z dysku powstanie długi cylinder. Prasa wyciska metal z siłą 800 ton. Tyle ważą dwa załadowane jumbojety. Butla zrobiona z jednego kawałka metalu będzie bezszwowa, a to oznacza bezpieczeństwo. Kiedy dysk wpada do formy, trafia pod następną prasę. Ta maszyna naciska z siłą 250 ton, formując ścianki butli. Płyn ma zapobiegać przegrzewaniu się materiału. Pojemnik przechodzi jeszcze przez trzy prasy, z których każda wydłuża go o 60%. Kolejna prasa kształtuje wklęsły spód, który wzmacnia całą butlę. Piła taśmowa przycina 10 cm z końca butli. Następnie przez 90 sekund palnik rozgrzewa metal do 980 stopni. Pracownik przekłada butlę do urządzenia, które wykonuje 1000 obrotów na minutę. Palnik utrzymuje temperaturę, a maszyna kształtuje krawędzie. W ten sposób zamyka się butlę i formuje jej zakończenie zwane szyjką. Zakrzywiony kształt pojemnika jest najkorzystniejszy dla przechowywania gazów pod ciśnieniem, bo zmniejsza naprężenia w metalu. Gaz będzie się mógł wydostawać jedynie przez zawór.
18 butli trafia do pieca nagrzanego do 900 stopni. Po 90 minutach maszyna zanurza je na 6 minut w hartującej kąpieli. Potem butle znów są rozgrzewane do 650 stopni i studzone przez 2 godziny. Dzięki procesowi hartowania metal jest twardy i sprężysty. Gwintownik rozwierca i gwintuje szyjkę. Wkręcany zawór zapewnia maksymalną szczelność. Powierzchnia butli zostaje oczyszczona metodą piaskowania. Metalowe kulki uderzają w nią z ogromną prędkością. Butlę napełnia się wodą i zanurza w specjalnym urządzeniu. Maszyna wtłacza do środka coraz więcej cieczy, by sprawdzić, jak butla wytrzymuje ciśnienie. Ostatnim etapem jest płukanie wnętrza gorącą wodą i osuszanie go sprężonym powietrzem. Potem hydrauliczna prasa wybija wymagane oznakowanie, datę produkcji i numer serii. Na szyjkę trafia stalowy kołnierz. Do wkręcania zaworów służy osobna maszyna. Po wizycie w lakierni butle są gotowe do napełnienia i pracy pod ciśnieniem.